Right, very possible.
Całkiem niezłe.
Not bad at all.
Słusznie.
All right.
Nie ma to jak kieliszek Château de Châtelot.
Nothing like a good glass of Chateau de Châteauneuf. Eh, Desange?
Prawda, Deschamps?
Ah, you're right there, Robert. I did right.
Masz rację.
Who'd have thought forty years ago that we'd be sitting here drinking Chateau de Chasselas?
Kto by pomyślał czterdzieści lat temu, że będziemy razem pić Château de Châtelot?
I would have been glad of the price of a cup of tea then.
Wtedy zadowoliłbym się filiżanką herbaty.
Ah, cup of cold tea.
Nawet zimnej herbaty.
Aye, without milk or sugar.
Bez mleka i cukru. I esencji.
Or tea.
Z pękniętej filiżanki.
And out of a cracked cup at that. Yeah.
We never had a cup.
Nie mieliśmy nawet filiżanki.
We used to drink out of a rolled-up newspaper.
Piliśmy ze zrolowanej gazety.
Best we could manage was to suck on a piece of damp cloth.
A my musieliśmy ssać namoczoną szmatkę.
Uh, but you know, I often think we were happier then, although we were poor.
Ale nie straciliśmy ducha, chociaż byliśmy biedni. Bo byliśmy biedni.
Because we were poor. My old dad said to me, he said, money won't bring you happiness, son.
Ojciec zawsze mi mówił, że pieniądze nie dają szczęścia.
He was right.
I miał rację, byłem szczęśliwszy, gdy nic nie miałem.
I was happier then. I had nothing. We used to live in a tiny, tumble-down old house with great holes in roof.
Mieszkaliśmy w starym domu z dziurawym dachem.
House?
Dom?
You're lucky to have a house.
My mieszkaliśmy w jednym pokoju w dwadzieścia sześć osób.
We used to live in one room, twenty-six of us. All there, no furniture, half the floor was missing, and we were all huddled in one corner for fear of falling.
Bez mebli i bez połowy podłogi. Musieliśmy się kulić w kącie, żeby nie spaść.
Room?
Pokój?
You were lucky to have a room.
Mieliście szczęście, my mieszkaliśmy na korytarzu.
We used to have to live in corridor.
Korytarz?
Corridor? Oh, I used to dream of living in a corridor.
Ja mogłem tylko o tym marzyć.
That would have been a palace to us.
Korytarz byłby dla nas pałacem.
We used to live in a water tank on rubbish tip.
Mieszkaliśmy w zbiorniku na szczycie wysypiska.
Aye, every morning we'd be woke up by having a load of rotting fish dumped on us.
Co rano budziła nas zwałka gnijących ryb.
House.
Dom?
Huh.
Well, when I said house, I mean 'twere only hole in ground covered by a couple of foot of torn canvas.
Mówiłem o domu, ale wystawał ledwie stopę nad ziemię, a pokryty był płótnem.
But it were house to us.
Dla nas był to jednak dom.
Oh, well, we were evicted from our hole in the ground.
Nas eksmitowano z ziemianki.
We had to go and live in the lake.
Musieliśmy zamieszkać w jeziorze.
Hey, hey, you were lucky to have a lake.
Szczęściarze, mieliście jezioro.
There were over a hundred and fifty of us living in a small shoebox in the middle of the road.
Nas było stu pięćdziesięciu, a mieszkaliśmy w pudełku po butach na drodze. W kartonowym pudełku?
Cardboard box. Right. Ah, you were lucky.
Prawdziwi szczęściarze. My mieszkaliśmy przez trzy miesiące w zwiniętej gazecie w pojemniku na odpadki.
We lived for three months in a rolled-up newspaper in a septic tank. Aye. Every morning we'd have to get up at six, clean out rolled-up newspaper, eat a crust of stale bread, then we'd have to work fourteen hours at mill, day in, day out, for sixpence a week.
Wstawaliśmy o szóstej, sprzątaliśmy gazetę, zjadaliśmy spleśniałą skórkę od chleba i pracowaliśmy przez czternaście godzin we młynie za sześć pensów tygodniowo.
Aye, and then we'd, when we'd come home, Dad would thrash us to sleep with his belt.
Gdy wracaliśmy do domu, tata zaganiał nas pasem do snu. Ale luksusy.
Luxury.
My wstawaliśmy o trzeciej, sprzątaliśmy jezioro, zjadaliśmy garstkę gorącego żwiru i pracowaliśmy dwadzieścia godzin we młynie za dwa pensy miesięcznie.
We used to get up at three, clean the lake, eat a handful of hot gravel, then we'd work in mill for twenty hours for twopence a month, then we'd come home and Dad would beat us about the head and neck with a broken bottle, if we were lucky.
Potem wracaliśmy do domu, a tata bił nas po głowie nadtłuczoną butelką.
Paradise.
Istny raj. My wychodziliśmy z pudełka o północy, lizaliśmy asfalt, a potem zjadaliśmy kawałek koksu i pracowaliśmy dwadzieścia trzy godziny we młynie za pensa co cztery lata.
We had it tough. I used to have to get out at shoebox at midnight, lick road clean, eat a couple of bits of coal gravel, work twenty-three hours a day at mill for a penny every four years, and when we and when we got home, Dad used to slice us in half with a bread knife.
Gdy wracaliśmy do domu, tata kroił nas nożem do chleba.
Right.
Jasne. A my wstawaliśmy rano o wpół do jedenastej w nocy, pół godziny przed pójściem spać.
We used to get up in morning at half past ten at night, half an hour, half an hour before we gone to bed.
Zjadaliśmy kęs trucizny.
Eat a lump of poison.
Pracowaliśmy dwadzieścia dziewięć godzin dziennie we młynie, za ósemkę na całe życie.
Work twenty-nine hours a day at mill for eight year lifetime.
A gdy wracaliśmy do domu, tata nas dusił, a potem tańczył na naszych grobach.
Come home and each night Dad would strangle us and dance about on our graves.
Aye, when you try and tell that to the young people of today, will they believe you?
Spróbuj to powiedzieć dzisiejszej młodzieży. Czy ktoś z nich w to uwierzy? Nie.